Hej ludziska, ja jestem Basker, a to jest Marvel's Avengers. E, jesteśmy w kanałach, to się już wyszliśmy z nich, ale wchodzimy znowu. Skomplikowane. Dobra, jest jakaś drabina, czy mam tu iść? Mam chyba...
Chyba czysto.
Demet. Tu wskakuj. No, trzeba było spację nacisnąć. E, pewnie będzie zamknięte, a wręcz na pewno. Dwie drogi miałem. Czy wybrałem źle? Nie zaczęło się od save'a, czyli tak miało być. Ale nie miało być. Czy to były dobre opcje w ogóle?
O, dobrze. Obudziłaś się.
Też się cieszę.
Bardzo mi przykro. Te syntoidy wypełniały tylko protokoły bezpieczeństwa.
Kradzież prywatnych danych to poważne przestępstwo.
Moniko, odpuść.
Co tu się dzieje? Dokąd mnie zabieracie?
W bezpieczne miejsce.
To są dobre pytania. Jeszcze bym dodał, kim ty jesteś.
<clears throat> Wybacz. Wiem, że mój holograficzny odpowiednik robi lepsze wrażenie. Ale to trik dla udziałowców.
Aha, to jest on. To jest ten doktor.
Doktor Tarleton?
We własnej osobie.
Czemu włamałaś się na serwery?
Niczego nie ukradłam.
Gdzie hasło było tak ciężkie?
Może leku. Kamalo.
Leku? Co?
A I M chce nas jedynie wyzwolić od pozostawania na łasce i niełasce rządzących.
A, na to, że jest nie człowiekiem.
Nieograniczona władza jest niebezpieczna, wręcz zabójcza. Najlepszym przykładem był dzień A. Masz szczęście, że przeżyłaś. Ale dzięki technologii możemy naprawić to zło. Możemy zwrócić ci twoje życie.
Słuchajcie, ja po prostu zgadłam hasło, okej? Nie sądziłam, że uda mi się wejść.
Jest agresywna. Infekcja musi się pogarszać.
Co? Nie chciałam nikogo skrzywdzić.
Oczywiście. Ale co się stanie, gdy znów stracisz kontrolę? Hmm?
Kiedy?
Co się stanie, gdy skrzywdzisz kogoś, kogo kochasz?
Co?
Nawet Avengersi muszą zapłacić za swoją pychę.
Okej.
Hej, byłeś tam? Kiedy kapitan zginął. Byłeś tam?
Tak. Na szczęście Monika znalazła mnie na mostku. Jej formuła regeneracyjna mnie uratowała. Chodź, Kamalo. Pomóż nam. Dobrze? Pozwól AIM pomóc sobie.
Nie ufam mu.
Sama sobie poradzę.
Do diabła, George! Łap dziewczynę, już!
Doskonale, Kamala. Pokazałaś im, że jesteś Inhuman. Głupia! Co ty sobie myślałaś?
Żeby wyjść?
Że dołączysz do ruchu oporu, że zostaniesz bohaterką?
Ja bym po pierwsze sprawdził, czy drzwi są otwarte na przykład. I czy nie ma takiego do otwierania.
Nie mogę wrócić. Ami, Abu, ci ludzie ich skrzywdzą. Nie zobaczę całości.
A, czy on żyje?
Juta. Stara baza S H I E L D. Ruch oporu będzie wiedział, co robić. Kurde!
To są legalni?
Mowy nie ma!
A, tam była... Tam była lina. Lin nie widzę w tej grze. To czy to musiało być fajne? <laughs> Fajny pościg.
Juta.
Dobra, dobra, mówiłaś to.
Stara baza S H I E L D.
Tak sobie biegnie jakiś Inhuman i skacze z budynku.
Ruch oporu będzie wiedział, co robić.
No, ciekawe.
Kurde!
Dobra, tu jest. Dokładnie. M, M, M. Szukam lin. <laughs> Bo tylko tego nie widzę w tej grze. Okej. Dobra. Na szczęście myszkę mia... Dobra. Miałem maszować. Myślałem, że trzymać, tak nie wiem, trzymać, czy co robić z tym? Chyba musiałem maszować, albo trzymać, nie wiem.
Co?
Yy...
Ani mi się śni!
Pos... Też bym posłuchał na pewno.
Leć, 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 leć!
E, o, um. Czy tak miało być, czy ja znowu zepsułem? <laughs> Chyba tak miało być na szczęście.
Coś mi pomaga? Nie zamierzam się upewniać.
Te drzwi mi się wydaje, że dużo dadzą. <laughs> Ale najwyraźniej dały. Jakaś walka?
Muszę się jakoś wydostać z miasta. Dobra, zróbmy to.
Okej, pierwsza walka. Polimorfia. E, Okej. Okay. Mam trzymać Q.
Chcecie zobaczyć moje moce? No to macie. Jak mnie rozgryźliście?
Nie wiem, kiedy mam tego Q używać, tak szczerze mówiąc.
Granaty?
Chyba mam, żeby blokować? Czy unikać bardziej?
Dawajcie, dawajcie! Tylko na tyle was stać?
Okej, coś wyszło. Yy, przy atakach też mam Q używać, dobra. Teraz już wiem.
Może podamy waszym nowym kumplom pomocną dłoń!
Fajne. <laughs> Nie powiem, fajne.
O, super, moje ulubione.
Yy, nie mogłem dwójki użyć, tyle powiem. Okej, dobra.
Jesteś tam bezpieczny?
Mogę celować.
Nie próbujcie mnie zabić!
Au. Dobra, żeby uciekać, muszę to zrobić. Albo żeby atakować.
Nieźle, ale ćwiczyłam na tę okazję.
Au. <laughs> Myślałem, że coś mam zebrać tam. Jakoś poszło. Na szczęście nie są wytrzymałe te latające, bo byłoby gorzej. Taki Spider-Man, ale nie ma sieci, tylko rękę. W sumie ręce.
Błagam, Nakia, nie wydaj mnie. Powiedz, że pojechałyśmy na wycieczkę.
Yy, mogło niewiele dać.
Pa, Jersey.
Gdzieś jedziemy, spoko.
Obiekt jedenaście zero dwa potrafi się sklonować niemal idealnie. Z wyjątkiem nieznacznej zmiany barwy tęczówek.
Komórki dzielą się dokładnie w połowie, tworząc dwie odrębne osoby. A, jak u wirków trójjelitowych, tylko lepiej.
Zgadza się. Poza tym zachowuje wspomnienia oryginalnej osoby.
Co on mówi?
dziewięć dwa pięć potrafi wytwarzać potężne uderzenia energii, a kilka innych posiada zdolności związane z ogniem. Budujemy prawdziwy arsenał.
Programowalna moc pod naszą kontrolą. Koniec bohaterów, koniec pomyłek.
Czas na kolejną dawkę.
Nie trzeba.
Przez pół roku byłeś w śpiączce. Wcześniej ledwo powstrzymywałeś kaszel. Kilka dawek formuły regeneracyjnej.
Teraz się robi coś z głową, dobra.
I zakończymy terapię.
No.
Ciągle zapalają świeczki u stóp posągu. Gdyby nie młot, nie byłoby tego.
Odpuść. Czemu wszyscy mieliby myśleć, że przejmujesz się Avengersami? Moi ludzie się tym zajmą. My odpalimy Adaptoida.
<laughs> Gdyby nie młot. Jestem ciekaw, czemu jest to potrzebne, bo tak...
Ta wersja może być nieco potężniejsza.
Według mnie słaby pomysł.
Prawie.
Czy to jest on? Chyba wiem, kto to jest. Tylko nie pamiętam, jak się nazywa.
To jest niesamowite!
Chyba wiem, kim on będzie. Czy byłem jedyną osobą w autobusie? <laughs> Znaczy, kierowca jeszcze, no ale... Masz tam książkę, możesz dzwonić. Chyba że pamiętasz numer. A no tak, jeszcze pieniądze.
Z tej strony Yusuf Khan. Proszę zostawić wiadomość, na pewno oddzwonię.
Hej, Abu. Posłuchałam twojej rady i pojechaliśmy z Nakiją i pozostałymi. <laughs> Uwierzysz, że nie ma tutaj żadnego zasięgu, bo musiałam się przejść do takiej budki telefonicznej, żeby zadzwonić.
Ten samochód z tyłu
W każdym razie miałeś rację, świetnie się bawimy. Wrócę w niedzielę.
podejrzany albo przesadzam. <laughs>
Słowo, będę grzeczna. Ja ciebie bardziej.
Okej. Ty jaki jest cel teraz? <laughs> Uciekać cały czas? Yy, czyli jednak samochód był randomowy, totalnie. Tak zobaczyłem, podjechał akurat teraz i tam stoi, nie odjeżdża. Gościu nie wysiada tankować? Hmm. Podejrzane. Musi mieć w sumie mokre ubrania z tych ścieków. Hmm.
No dobrze, wszystkie teorie spiskowe z sieci wskazują ten wąwóz jako główną bazę ruchu oporu. Oni są jedyną szansą, jaką mam.
Spoko miejsce. Hmm.
Przynajmniej wiem, że był tu jeszcze ktoś.
Aha, <laughs> myślałem, że mam przeskoczyć, jakoś taki pff, skok zrobić, a tu nie. Po prostu się wspiąć tam, podejść i tyle. I jeszcze więcej wody, bo czemu by nie?
Jakie to nieprawdopodobne. Tułać się po całym kraju i gonić za pogłoskami. Ale te szalone historyjki to wszystko, co mam. AIM też tu jest?
No aha.
Muszę się pośpieszyć.
E, góra, dół. To są zawsze wybory. <laughs> Żeby gra nie była liniowa. No, niewiele co zmieniło.
Nareszcie, coś, co nie jest skałą.
O! Mogę dotknąć.
To dobry czy zły znak?
Mm, zależy. <laughs> Tak powiem. Au. W co trafiłem, że mi tyle zabrało? Tam z robotami walczyłem i lepiej <laughs> wyszło.
Ruch oporu. To tam są. Muszą być. Za późno.
Czy to jest taka...
Tyle ich znalazło.
Czy to była taka mapa, czy telefon się zepsuł? E, dobra, jedynka.
Okej, gdy mam mało H P, muszę nacisnąć jedynkę. Dobra. Nie... <laughs> Drzewo. Nawet nie trzeba.
Jeśli A I M dotarło tu pierwsze...
Ale i tak nacisnę. Mhm.
Halo?
To jest leczenie, spoko. Podążaj szlakiem. No nie, wejdę do budynku.
Uciekli za nim.
Ja tylko dotkłem. <laughs> Nawet nie uderzyłem.
Nie, ktoś musiał uciec. Muszą gdzieś tu być.
Znaczy jak musiał uciec, to go tu nie ma. Mhm. <laughs> Dalej spoko, że jakieś przedmioty kolekcjonerskie są tutaj. U.
To była ich baza. Ale gdzie są teraz?
E, nie tu? To jest jedna odpowiedź, chyba bardzo trafna. Co to jest? Są jakieś skrzynki po prostu. Czemu ja to niszczę, jak w to wchodzę? O, widzę gałąź.
Muszę szukać dalej.
Puh! Myślałem, że o gałąź się złapię. Ale jednak nie. Myślałem, że to przy... <laughs> trzeba przeskoczyć przez tamto, ale no. Okej.
Muszę tylko wejść wyżej i zobaczyć, gdzie jestem.
Co to? Złap się rękami, no. <laughs> Takie trudne?
Nie bądź zły, Abu. Po prostu chcę rozprostować ręce.
Okej. Tam jest gałąź, widzę. Eee, no aż taka ciężka to ona nie jest chyba, żeby kamień pękł. Szczególnie taki, który już tam długo leży.
Wow!
Wyszło?
Nie wierzę!
Też nie wierzę, że, że się to zawaliło. No ja tak. Okej. Mają bardzo słabe skały w tej Ameryce.
Rodzice zaświrowali, gdyby mnie tu zobaczyli. Zresztą ja też świruję.
Okej, nowy sposób wchodzenia.
O kurczę. Chimera. Znalazłam ich. Nie wierzę, że ich znalazłam.
To się nazywało Chimera? Chyba inaczej to tłumaczyli, bo już wiem, o co chodzi teraz z tą Chimerą. Mm, jak to się nazywało? Zapomniałem.
Jazda.
Wow. A to pierwszy raz bym nie spadł. No to słaby ten grunt mają tutaj. Co ty zrobisz? I to się zawali. A nie. Tu było delikatnie. A bo to się zawali.
O rany! Widzieliście?
Się łapać nie potrafi, no. <laughs> Myślałem, że po tym się wespnie. Użyj tych rąk, no. <laughs> A, tu mam skoczyć. Ja bym po prostu na to wszedł i przeszedł sobie po tym. I dopiero stamtąd skoczył.
O rany!
Trochę zboczyłem. E, ona też.
O, o!
Jest dobrze. Jest okej, mówiłem? Tam do góry? Chcę tutaj. Gdzie będzie znajdźka? Tu czy tam? E, odpowiedź tam, bo tu się nie da wejść. <laughs> Chyba że tędy. Dobra, pójdę tędy. Chociaż?
Oporu musi tu być.
No, może być. Trochę żałuję, że to się tak rozwala, po prostu jak w to wejdę, a nie muszę na przykład uderzyć, bo by fajniej. Skrzyn... Skrzynka.
Myślałam, że będą tu jacyś strażnicy albo coś.
A to co to jest? Nie ogarniam. Eee, to też mogę otworzyć? No to akurat nie. Komiks? Rozwiązanie Avengersów. To chyba nie jest komiks, tylko jakieś notatki czy coś. A, tak Q działa, dobra. <laughs> Fajnie, że teraz dopiero co zobaczyłem. Przedmioty kosmetyczne. Okej. Wyposażenie. E, mogę jakoś je zobaczyć, to wyposażenie? Mogę. Tak to się robi. Artefakty, nic. I nic, dobra. Cele.
No trochę ich jest. Yy, zauważyłem, że powiadomienia się nagrywają, więc to jest trochę takie niefajne. Naprawię to kiedyś. <laughs> Yy, dobra, to są wy wykrzykniki. Co to jest?
Ile razy mam to wyjaśniać? Z wielką powagą podchodzimy do kwestii bezpieczeństwa cywili. Nie dało się przewidzieć tego, co wydarzyło się w dniu A. Uczyniliśmy wszystko, by zminimalizować straty w ludziach.
Więc oficjalnie mówi pan, że Avengersi nie są zagrożeniem dla obywateli tego kraju.
Tak, mówię to ponownie. Czy kłopoty z pamięcią krótkotrwałą to powszechny problem wśród senatorów z...
To dlaczego pański kolega, doktor Banner, powiedział coś innego?
Przepraszam, co takiego?
W czasie przesłuchania doktor Banner jasno stwierdził, że Avengersi mogli być i nadal są potencjalnym zagrożeniem dla obywateli.
Poniekąd?
Zostawiamy wszystko. Cały sprzęt, dyski i inne rzeczy. Mnie też się to nie podoba, ale biorąc pod uwagę okoliczności, raczej nie mamy innego wyjścia. Hill zrobiła tylko jeden wyjątek. Quinjet F pięćset trzydzieści ma być usunięty z manifestu. Nikt z A I M nie będzie wiedział, że ta maszyna tu jest. A co do drugiej sprawy, to wyczyścimy sieć, zanim zgasimy światło. To oczywiste, że A I M ma inne priorytety niż my, więc nie zamierzam ryzykować. Już nieraz przechodziliśmy reorganizację, ale szczerze mówiąc, od dnia A działamy w innej rzeczywistości. Podejrzewam, że S H I E L D zostanie całkowicie rozwiązane nie dalej niż za pół roku.
Hmm. Kilka razy się to zdarzało.
Od zmysłu. I dobrze, bo ja też. Ale na razie musisz zachować pozory. Możesz na mnie liczyć. Agent Singh.
<clears throat> Reasumując, yy, chciałem z tego yy, miejsca osobiście przeprosić wszystkich Amerykanów. Przeszłość została zapisana i wiem, że nie mogę cofnąć tego, co się stało, ale liczę, że to, co dziś zrobiłem, zapobiegnie podobnym tragediom w przyszłości. Zamierzam zastosować się do werdyktu tej komisji. Podejmę y, niezbędne kroki prowadzące do rozwiązania naszej organizacji. Każde z nas odegrało jakąś rolę w wydarzeniach dnia A. Każde z nas ma krew na rękach. Mam nadzieję, że pewnego dnia świat nam wybaczy. Dziękuję.
Proszę. Okej. Yy, jeszcze to? Tak. Jeszcze to.
W swojej wieży, jednym z najwyższych Budynków Nowego Jorku Avengers obijali się i czekali, aż świat będzie potrzebował ratunku.
Ua.
Choć raz panował spokój. Rzadki, cichy dzień dla największych superbohaterów świata. Tak było, dopóki do salonu nie wparował Iron Man, wymachując przepychaczem jak mieczem. Mamy problem! Powiedział, przerywając ciszę i przyprawiając wszystkich o grymas na twarzy.
To chyba ona mówi.
Doktor Bruce Banner spojrzał z nad okularów, zmarszczył brew, zmrużył oczy i przerwał lekturę. Musisz wyrażać się konkretniej. W mojej łazience! Szybko odpowiedział Iron Man. Kapitan Ameryka był w kuchni, ubrany w czerwono-biało-niebieski fartuch. Kapitan Marvel wyszła zza rogu, nadal w swoim kostiumie, ocierając pot z twarzy. Świetnie, bo umieram z głodu, powiedziała zmęczonym głosem.
Czy to jest ta książka?
Szkolenie agentów S H I E L D do walki z obcymi nie jest łatwe. Trzeba jeszcze trochę zaczekać, odpowiedział kapitan Ameryka, odmierzając składniki. Mam zamówić pizzę? Zapytał Thor. Nie! Odpowiedzieli mu oboje. Thor wyglądał, jakby się naburmuszył. Tylko on lubił pizzę z
Uuu, już minus tutaj.
Hope Pym, córka ciągle zaginionego naukowca doktora Henry'ego Hanka Pyma, ogłosiła na wczorajszej konferencji prasowej zwiększenie nagrody za informacje o miejscu pobytu jej ojca do stu tysięcy dolarów.
Dalej?
To dwukrotnie więcej niż zaproponowano trzy i pół roku temu po zaginięciu doktora Pyma. Policja nie natrafiła na nowe tropy od czasu, gdy list znaleziony w jego domu, wskazujący na plan ucieczki z kraju, okazał się fałszywy. Na miejscu nie znaleziono śladów walki ani dowodów w postaci D N A. Pani Pym twierdzi, że jej ojca widziano po raz ostatni podczas imprezy charytatywnej na rzecz darmowej kliniki A I M dla pacjentów Inhumans w Brooklynie. Jednak część świadków zeznała, że doktor Pym wcześniej opuścił imprezę swoim samochodem, co potwierdzają bilety parkingowe. Pani Pym utrzymuje, że jej ojciec miał skomplikowany system zabezpieczeń, ale w domu nie znaleziono żadnych śladów jego istnienia. Jeśli mają Państwo informacje o miejscu pobytu doktora Pyma, prosimy o kontakt z linią informacyjną policji pod numerem pięć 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 P I M N O.
Okej. Komiksy. Mogę sobie to zobaczyć? Aha, informacje. Hmm. Ciekawe.
Yy, mogę niby wszystkie... Mogę zaznaczyć, że już widziałem. Żeby mi nie świeciło. No niestety nie mogę, ale no, no cóż. Kodeks? A, taki bestiariusz. Coś takiego. Bossowie. Hmm. Regiony. Spoko. Wygląda fajnie, więc mam nadzieję, że się podobało. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się na razie. Hej!